Co mężczyzna o tobie dzisiaj myśli? Zobaczmy, co mówią na ten temat karty. King Wands, Five Cups i Knight Wands. Ok, mamy ciekawie trzy karty na start. Mamy oczywiście kartę Króla Buław, karta Króla Buław, karta Pięciu Kielichów. No to są karty, które w połączeniu w sumie mówią nam o tym, że przede wszystkim tutaj całkiem ciekawie myśli i myśli przede wszystkim, bo to też jest ważne. Natomiast to, co tutaj głównie dzisiaj dominowało w jego myślach, to jest Król Buław, to jest karta pełna energii, pewności siebie, dominującej takiej charyzmy, więc w kontekście tego myśli tego mężczyzny oznacza to, że postrzega cię jako osobę pełną siły, z pasją i ambicjami. Może widzieć w tobie kogoś, kto ma wielki potencjał i potrafi przyciągać uwagę swoją determinacją. Król Buław to ktoś, kto nie lubi albo kto nie tylko ma cele, ale także energię i charyzmę, by je realizować. Nie lubi właśnie takiego przestoju, nie lubi takiego, można powiedzieć, braku gdzieś tam jakiegoś celu, więc mężczyzna ten może widzieć cię jako kogoś, kto potrafi przywodzić, inspirować, a także budować swoją przestrzeń w sposób zdecydowany i pełen zapału. W jego myślach jesteś osobą, która wzbudza podziw swoją pewnością siebie i zdolnością do podejmowania ryzyka. Może czuć respekt wobec ciebie, całkiem spory, całkiem mocno emanujesz tym respektem, widać w jego oczach. No i jeśli chodzi o wspólne cele lub ambicje, to jest on widać bardzo, bardzo dobrze nastawiony. Możliwe jest, że mimo pozytywnych cech, które w tobie dostrzega, tak jak widzieliśmy to w karcie Królu Buław, bo teraz już mówię o karcie Pięciu Kielichów, dzisiaj jego myśli są zdominowane przez poczucie straty lub niezrealizowanych oczekiwań. Może to oznaczać, że ma pewne wątpliwości lub smutek związany z waszą relacją. Być może czuje się zawiedziony czymś, co się wydarzyło lub nie wydarzyło między wami. Istnieje taka możliwość, że nie potrafi w pełni dostrzegać tego, co pozytywne wokół niego, koncentrując się bardziej na tym, co utracił lub co nie spełniło jego oczekiwań. Tutaj oczywiście może to dotyczyć tutaj jakichś spotkań, które były między wami, jakichś sytuacji, które między wami się wydarzyły. Możliwe, że w którejś z tych sytuacji coś zrobił źle, coś, co po czasie dla niego okazało się błędem. Natomiast oczywiście no, boi się do tego przyznać, boi się o tym powiedzieć. No i tutaj gdzieś tak w sobie to trzyma. Karta Pięciu Pucharów wskazuje również na proces uzdrawiania i odzyskiwania, więc możliwe jest, że pomimo smutku, który odczuwa, nie jest to stan ostateczny. Może on podświadomie szuka nadziei, spoglądając na to, co jeszcze jest do odzyskania. Jego myśli mogą wskazywać na wewnętrzną walkę, w której balansują między przeszłymi emocjami, a tym, co mógłby jeszcze zbudować w przyszłości. Więc tutaj w kontekście tego pytania, czy mężczyzna dzisiaj myślał o tobie, czy co myślał, no tutaj może jakiś pewien smutek się pojawił, natomiast na pewno o tobie dużo myślał. Może też być smutek, który właśnie nie jest związany jakby stricte z tobą, tylko smutek związany w takim sensie, że nie jest związany jakby przez ciebie, tylko po prostu przez jego decyzje, które podjął w pewnych sytuacjach z tobą. Także tutaj no całkiem ciekawie. Przypominam, że dla chętnych czytania prywatne pod adresem duchowykierunek.pl, także szybka autopromocja. No i lecimy dalej do Knight Wands. No Knight Wands to jest w sumie karta, która no gdzieś tam, tak można powiedzieć, orbituje wokół tych myśli, takiej pewności siebie. Natomiast to jest takie bardziej połączenie z kartą King Wands. Sam Knight Wands to jest karta takiej impulsywności, karta takich różnych porywczości, takiej ekscytacji. Więc tutaj można powiedzieć, że może jakieś decyzje ten człowiek chce podjąć, może jakieś ważne decyzje w swoim życiu, ale które też oczywiście wpłyną diametralnie na twoje życie. Rycerz Buław to również karta, która wskazuje na pewną taką właśnie takie podejmowanie ryzyka, tak bym to nazwał, chęć podejmowania tego ryzyka. Mężczyzna może dzisiaj myśleć o tobie w sposób porywczy, pełen emocji, ale też nieco niestabilny. Może być zauroczony twoją pewnością siebie, twoją niezależnością i umiejętnością podejmowania wyzwań. Tutaj no, wydaje się, że on widzi cię jako osobę, która może wnieść do jego życia intensywność, zmiany i nowe możliwości. No tutaj jednakże warto pamiętać, podobnie jak w przypadku samego rycerza buław, jego myśli mogą być także pełne porywczości. Może nie być w pełni pewny, czy chce wejść w coś głębokiego i stabilnego, czy raczej szuka przygody i ekscytacji, na którą raczej no tutaj chyba ty chcesz uważać, bo tej przygody chcesz raczej uniknąć. Także całkiem ciekawe karty, powiem szczerze, że tutaj nie mamy dosyć takiej no, pełnej jasności na temat tego, jak na to pytanie tutaj karty odpowiadają, czyli co mężczyzna o tobie myślał. I pojawia się Two Cups. No Two Cups to jest już karta, która zdecydowanie mówi o tym nam, że tutaj ta relacja jest dla niego bardzo ważna, bo Two Cups mówi właśnie nam o takiej harmonii, o zjednoczeniu, o partnerstwie. W jego myślach możesz być kimś, z kim mógłby stworzyć głęboko emocjonalną więź. Czuje do ciebie bliskość, która sprawia, że chce dzielić z tobą swoje uczucia i przeżycia. Może postrzegać waszą relację jako coś pełnego zrozumienia, harmonii i wspólnego celu. Widzisz w nim partnera, który jest w stanie zaoferować ci wsparcie i wzajemne zrozumienie.
I to jest całkiem ciekawa gdzieś tam taki aspekt, chociaż należy znowu pamiętać, że on może na przykład postrzegać cię jako potencjalną partnerkę na lata, potencjalną głęboką relację, natomiast jednocześnie tak jakby cały czas zastanawiać się, czy jest to warte, żeby w to wchodzić, czy on jakby chce wchodzić w taką stałą, jednolitą relację. To na pewno będzie ciężkie, to będzie ciężkie do przemyślenia w jego głowie, natomiast on o tym dużo myśli, widać, bo tutaj no, pojawia się to kolejny raz, taki aspekt tej takiej relacji, z którą on nie do końca wie, co zrobić. Tak bym tutaj określił ten aspekt. Także całkiem, całkiem sporo myśli w tym właśnie, w tym aspekcie. Trochę się tak zaciąłem, bo zastanawiam się jeszcze nad tą gwiazdą, nad tą, przepraszam, nad tą kartą The Star. Karta The Star to jest oczywiście karta z głównej arkany, która gdzieś tam wskazuje nam na takie możliwe rzeczy, które gdzieś tam dzieją się poza naszym jakby wpływem. Natomiast w tym kontekście to będzie karta, która wskazuje, że mężczyzna może postrzegać cię jako osobę pełną nadziei, inspirującą, pełną pozytywnej energii. Gwiazda to jest także karta marzeń i celów. Mężczyzna może dostrzegać w tobie osobę, która potrafi kierować swoją energią na osiąganie pozytywnych celów, nie tylko dla siebie, ale także dla innych, więc on może myśleć o tobie jako o kimś, kto ma wyjątkowy wpływ na otoczenie, kto potrafi pokazać mu nowe perspektywy i świat pełen możliwości. Więc twoja obecność może przywracać mu poczucie, że wszystko jest możliwe, a jego marzenia mogą stać się rzeczywistością. Także całkiem dużo wiary w jego myślach, całkiem dużo mimo wszystko pozytywnej energii, chociaż właśnie wydaje się, że on nie do końca wie, co z tą relacją z tobą zrobić. Cały czas nad tym rozmyśla i głowi się, co powinien tutaj zrobić. Natomiast wydaje się, że postrzega cię jako kandydatkę idealną wręcz na taką długoterminową, głęboką relację. Natomiast on musi wiedzieć, czy na pewno tej głębokiej, długiej relacji chce. Także to tyle. Dziękuję Ci za odsłuch. Mam nadzieję, że masz świetny dzień. Również takiego Ci życzę i zapraszam jeszcze raz na duchowykierunek.pl w celu zakupu czytania prywatnego. Do usłyszenia. Hej.